Czy Robert Lewandowski dostanie młodego źrebaka? Wszystko na to wskazuje. No właśnie, co to będzie za źrebak? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat sytuacji Roberta Lewandowskiego i Bayernu Monachium, ponieważ okazuje się, że do Bayernu Monachium może trafić młody źrebak, ale nie zwierzę, a tak naprawdę zawodnik Borussii Mönchengladbach. Chodzi o transfer Floriana Neuhausa. Media niemieckie informują o tym, że to jest zawodnik, który może zasilić szeregi Bayernu Monachium. O tym informuje przynajmniej Christian Falk z Bildu. No i właśnie ten zawodnik miałby trafić do Bayernu Monachium w okienku letnim, bo wtedy po prostu praktycznie jest ta klauzula dostępna i można wykupić tego e, praktycznie no, pomocnika za kwotę czterdziestu milionów euro. E, później ta stawka za tego zawodnika zmienia się. No i media niemieckie, dokładnie Bild, mówią o tym, że właśnie prawdopodobnie e, tutaj Neuhaus, Florian Neuhaus trafi tutaj do Bayernu Monachium. A więc ten zawodnik, który ostatnio pogrążył praktycznie Bayern Monachium, bo Borussia Mönchengladbach wygrała trzy do dwóch, jeśli chodzi o spotkanie z Bayernem Monachium i na listę strzelców właśnie wpisał się Florian Neuhaus, tak? Ma on dwadzieścia trzy lata, stąd po prostu ten młody źrebak, tak? No bo wiadomo, że tutaj piłkarzy Borussii Mönchengladbach nazywa się źrebakami. Natomiast stąd właśnie ten transfer, tutaj media okrzyknęły jako transfer młodego źrebaka do Bayernu Monachium. No i to jest zawodnik, który ma dwadzieścia trzy lata. Według Transfermarkt wyceniany jest na dwadzieścia osiem milionów euro, ale to jest tak, oczywiście taka szacunkowa wartość tego zawodnika. Wiadomo, że Transfermarkt dziś zawsze niżej, może nie zaniża, ale niżej po prostu jest ta wartość, jakby tak w praktyce będzie to większa kwota. No i mówi się o tym, że w okienku letnim właśnie Bayern Monachium może kupić tego zawodnika za czterdzieści milionów euro. Poza tym zainteresowani pozyskaniem tego zawodnika jest kilka klubów europejskich, tak? No i teraz jeśli chodzi o tego zawodnika, no to występował także w reprezentacji Niemiec, natomiast jeśli chodzi o reprezentację Niemiec, to ma tutaj trzy mecze, tak, w reprezentacji Niemiec, więc to nie jest zbyt dużo. Natomiast ma też po prostu jedną bramkę, jednego gola, jeśli chodzi o reprezentację Niemiec, tak, ma praktycznie tutaj jednego gola, jeśli chodzi o reprezentację Niemiec. Moim zdaniem, czy to będzie wzmocnienie, jeśli chodzi o Bayern Monachium, zobaczymy, bo jeśli chodzi o pomocników, tutaj Bayern Monachium nie ma na co narzekać. Natomiast jeśli chodzi o kolejne wzmocnienie w przypadku Bayernu Monachium, na pewno to jest dobra sytuacja. No pamiętajmy, że tu mogą być różne sytuacje, mogą być problemy zdrowotne, kontuzje, tak, koronawirus i tak dalej, więc ym, czy on ma taką jakość tak na Bayern Monachium? Ciężko jest mi powiedzieć. Widziałem jego po prostu mecze, spotkania, natomiast no, nie są tak jakiś po prostu genialny zawodnikiem. Na pewno na tle Bundesligi wyróżnia się.
Ale e, no, jeszcze tego transferu nie ma, tak? Ale wszystko praktycznie na, na to wskazuje, że przejdzie tutaj do Bayernu Monachium, bo też jakby taka polityka jest Bayernu, żeby wyciągać tych najlepszych zawodników z Bundesligi, żeby oni przechodzili do Bayernu. Więc tak to właśnie ma wyglądać. Napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć!